Słuchajcie, witajcie w Koronowie. Mieszkańcy wcześniej urodzeni pamiętają, że po olej przychodziło się do pana Domka, do olejarni przy ulicy Ogrodowej 10 wtedy, a obecnie 13. Ta olejarnia funkcjonowała od czasów przedwojennych, kiedy dziadek Stanisław ją założył. Tak naprawdę była to druga olejarnia, ponieważ na tej nieruchomości pierwsza olejarnia pamięta lata 20. XX wieku. Olejarnia została uruchomiona w 1936 roku i jak to bywało, słuchajcie, tak to wyglądało na miejscu. Tłoczony był przede wszystkim olej rzepakowy, chociaż zdarzała się oczywiście gorczyca i słonecznik, konopie rzadziej. Dziadek zawsze ponoć opowiadał, że nic nie zastąpi jego palców. W momencie jak się to nagrzewało, to wkładał palec do tej masy, takiej jak tutaj jest. Tradycyjny proces tłoczenia przebiegał według etapów: rozrabianie nasion, matowanie, czyli zagniecenie ciasta, zasmażanie i wytłaczanie, czyli ten moment, kiedy wkładał palec i mówił, że teraz trzeba tłoczyć. No i faktycznie. No niestety dziadek w czasie II wojny światowej zginął, zabity przez Gestapo w Szczecinie 15 lutego 1945 roku za działalność w Armii Krajowej, przedtem w Gryfie Pomorskim. Mój tata i <clears throat> jego brat Boguś z ciotkami Marysią i Zenią przyjechali tutaj <clears throat> z babcią, wdową wtedy już, do Koronowa. Okazało się, że te przedwojenne maszyny, które dziadek sprowadził, zostały rozgrabione. Boguś pojechał do Łodzi, kupił nowe maszyny. Maszyny zaczęły pracować, ale oczywiście do miary. No znacie, jak komunistyczna władza podchodziła do prywatnej inicjatywy. Koniec końców trzeba było to unieruchomić, to już się nie opłacało. W 2009 roku Maria Domek, czyli żona już nieżyjącego Bogusia Domek, przekazała tą olejarnię, ale też ciekawostka. Okazuje się, że moja wspaniała teściowa Jadwiga Bretes, która znana jest wśród regionalistów Solca Kujawskiego z tego, że penetruje archiwa państwowe, tym razem Archiwum Państwowe w Bydgoszczy, odnalazła całą dokumentację, całą korespondencję dziadka ze starostwem powiatowym, urzędem miejskim, zgłoszenie przemysłu. No a tu stara olejarnia, tak wyglądało. Także muszę powiedzieć, że bardzo dziękuję Jadzi za to, że znalazła. No a te rzeczy, a was, kiedy będziecie w Stopce Rożnie, czyli w tym Rożnie takim najsłynniejszym w gminie Koronowo, może warto, żebyście tutaj przyszli i zobaczyli, jak wyglądały urządzenia w starej olejarni. A w ogóle to warto kupować olej tłoczony z naszego polskiego rzepaku metodą tradycyjną. Pozdrawiam, czuwaj.